O, już późno. Zaraz nowy sezon się zaczyna, a ja nie gotowy. Trzeba te zestawy już porobić. Tylko skąd tyle materiału na te włosy wziąć? O, w mordę. Czekajcie, zaraz wracam. No teraz włosów to mi na pewno nie zabraknie. Zaczynamy. Wyobraź sobie technikę, która była niezrozumiana, no może nawet wyśmiewana, a dzisiaj jest niezastąpiona w wędkarstwie karpiowym. Tak, tak, mówię o metodzie włosowej i właśnie o niej sobie dzisiaj pogadamy, a właściwie ja pogadam. Ja jestem Jarek Mroczek, a to jest kolejna część serii Rzucam to. Zapraszam. Rzucam to. Nim zacznę mówić o metodzie włosowej, powiem, jak wcześniej łowiono karpie. Jak się pewnie domyślacie, zakładano przynęty po prostu na haczyk. No ale to nie było do końca skuteczne. Przynęty były wypluwane, były puste brania, a wiecie, że karp jest ostrożną rybą. No i zaczęto kombinować, co tu zrobić, żeby tego karpia przechytrzyć. Spędzało to sen z powiek wielu karpiarzom i innowatorom. Wśród nich był legendarny Rod Hutchinson. Jeszcze w latach 70. ubiegłego wieku proponował w swojej książce Carp Book nadziewanie kulek po prostu na haczyk. Był z tym jednak pewien problem, jak się pewnie domyślacie, słaba skuteczność zacięcia. Tu pojawiło się dwóch panów, którzy chcieli właśnie rozwiązać ten wielki, nurtujący wszystkich karpiarzy, wędkarzy problem. Lenny Middleton i Kevin Maddox. Pierwsze eksperymenty Maddoxa mogą wydawać się zabawne, ale to właśnie one doprowadziły do powstania tej przełomowej metody. Mianowicie mocował on ziarna kukurydzy na włosie wyrwanym z głowy swojej żony. Okazało się, że system działa, karpie się zapinają, nie ma spinek i jest. Middleton próbował tego sposobu z kulką i też mu się udało. I tak narodziła się metoda włosowa. Ale to nie koniec. Panowie nie nagłaśniali tego swojego wynalazku szerzej, to powoli się rozchodziło. I wiecie, co jest ciekawe? Ukazała się książka Kevina Maddoxa i w tej książce on w ogóle nie wspomniał o tej metodzie. No i tak pocztą pantoflową rozchodziła się ta informacja o włosie. Nikt szerzej jeszcze o tym właściwie nie wiedział. Do roku 1981. A co się wtedy stało? U nas stan wojenny, ja się wtedy urodziłem, no i ukazał się artykuł. Artykuł napisał wspomniany już przeze mnie Lenny Middleton. Napisał go dla miesięcznika Coarse Angler. Tytuł po prostu był Włos, The Hair. No i to zrewolucjonizowało wędkarstwo karpiowe. Włosowe szaleństwo się zaczęło. Pewnie zastanawiacie się, kiedy w Polsce pojawiła się metoda włosowa. Dokładniej to ciężko jest powiedzieć, no bo pojedynczy wędkarze to mogli w tym samym czasie na przykład już to stosować. Natomiast prawdopodobnie pierwszą taką szerszą informacją był artykuł, który ukazał się w Wiadomościach Wędkarskich w 1985 roku. Napisał go Marian Paruzel. Ale artykuł przeszedł raczej bez większego echa, ale zainteresował i zainspirował kilka osób, które zaczęły powoli to rozwijać. Jednak na takie poważne rozpowszechnienie tej metody to trzeba było trochę lat w Polsce poczekać. Swego czasu rozmawiałem z Przemysławem Sydorem, który z kolei inne źródło pojawienia się tej metody w Polsce wskazał. Tak powiedział.
Takie prawdziwe wędkarstwo karpiowe i metoda włosowa rozpoczęła się u mnie od momentu, kiedy przeczytałem w takim czasopiśmie Świat Młodych artykuł o nowej metodzie, którą zastosowali Anglicy, tak zwanej metodzie włosowej. Śmiesznie to wszystko u mnie wyglądało, bo zinterpretowałem to, że faktycznie trzeba to złowić na włos. Moja mama miała długie włosy, blond. Wyrwałem jej kilka tych włosów. No i próbowałem nadziać tę kukurydzę sobie i przywiązać ten włos do haka. Natrudziłem się niezmiernie, ale po kilkunastu próbach jakoś mi się tam to udało.
No i metoda włosowa zaczęła się rozwijać na świecie. Już nie korzystano z włosów żon, pojawiły się specjalne materiały, je też ulepszano. No i trwa to do dzisiaj, bo wiecie, ile jest tych różnych przyponów. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, a jeśli chcecie więcej wiedzy na ten temat uzyskać, zapraszam na portal karpmax.pl, gdzie jest cały artykuł na ten temat. Link zostawię w opisie. Pozdrawiam, Jarek Mroczek.